Witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Kapson13. Dzisiaj zagram sobie w grę League of Legends. Ciąg dalszy zbierania poziomów na opening. Do tego jeszcze chwilę. Chwilę nam to potrwa jeszcze,
Chcę coś zastrzelić!
ale niestety jest jak jest.
Taki z ciebie chytry lis?
Dzisiaj gramy sobie na trybie Aram. Tryb już się pojawiał, znaczy w sumie pojawił, nie wiem, ciężko mi stwierdzić, nie pamiętam w tej chwili. Nie, był chyba raz. Raz był. Jeśli chodzi o tę przerwę, która była, to nastąpiła na tym, o którym mówiłem w filmie, w którym ogłaszałem powrót, że może się taka przerwa zdarzyć. A teraz czekam, aż już nam się mecz wczyta. Nie będę się rozwijał nad tym tematem. Też od razu powiem może, że film dzisiaj jest taki dzień, w którym mam po prostu trochę czasu. Znaczy trochę czasu. W tej chwili, kiedy nagrywam ten odcinek, jest godzina wpół do dwunastej w nocy i po prostu nagrywam na zapas. Filmy właśnie będę teraz dzisiaj będę nagrywał na zapas, ponieważ mogę nie mieć czasu w tygodniu, żeby coś nagrać. Oj, oj, coś mi pięknie, ładnie skoczył w górę na 300 mega, 300 na megasekundę. Czy jakoś tak to się nazywa. Albo któremuś z moich towarzyszy tutaj skoczył ping, ale to raczej mi.
No tak około stówki, a najlepiej około 80 ten ping może byłby fajnie, jakby się trzymał. Jeśli chodzi o live'y, cały czas się zastanawiam, cały czas się zastanawiam, czy tego nie zacząć, ale moi drodzy, też nie zacząłem tego jeszcze dlatego, bo nie mam tyle czasu. Nie mam po prostu tyle czasu, żeby usiąść i porządnie sobie tak przygotować wszystko pod streamy.
Nie krępuj się.
Dlatego po prostu tego nie robię.
Pojawiły się stwory.
Mam nadzieję oczywiście, że to zrozumiecie.
Powiedz mi, czego pragniesz.
Tam obiecałem te streamy, co prawda, no ale mówię, miałem kiedy się do tego zabrać. Jest też tak ciężko, ciężko jest po prostu. Szkoła dalej jest, nie oszukujmy się.
Nikt nie stoi mi w drodze.
Kurde, nie trafiłem. Zauroczenie. Lecimy w zauroczenie. To jest dość mocny czar.
Koniec zabawy.
Czar, tak to chyba można nazwać. Więc Ahri jest postacią magiczną.
Zapomnij na litość.
Niestety na Ahri jest dość łatwo tą manę stracić. Sprawam do niej patrona, ale nie umiem, może tak, coś tam zagrać umiem Ahri, ale może to nie jest na jakimś tam rewelacyjnym poziomie.
Teraz bawimy się na serio.
Jakiś tam mecz jest szansa, że mi się uda. Raz na jakiś czas. Kurde, trafiłem zauroczenie na bota.
Ajajaj. Celowałem bardziej w Galio, ale nie trafiłem w Galio.
Teraz należą do mnie. Koniec zabawy. Zapomniałam o litości.
Ciekawie. Naprawdę.
Nikt nie stanie mi na drodze.
No powiem wam, że tak pulsik to mi skoczył w tym momencie. A co tu się właśnie stało w tym momencie, to ja naprawdę nie mam Jezu, jak to nie trafiło.
Będą mi już potrzebni. To takie kuszące. Teraz bawimy się na serio.
Jeszcze trochę się skupić próbuję. Tak nie ukrywam, że trochę jestem zmęczony, ale jak sobie damy radę. Nie jakoś aż tak źle.
Teraz należą do mnie. Czy tak ciężko mi zaufać?
Kurczę, no nie trafiłem.
Mówię, no teraz wyjdzie mi lepszy mecz Ahri, raz wyjdzie mi gorszy, no. I dzisiaj nie jest chyba jeszcze aż taki zły. Na niektóre, które miałem.
Nie będą mi już potrzebni.
Dzisiaj nie jest jeszcze tak źle. Nie jest tak źle, jak mogłoby być.
Zaczynamy?
Kurde, to się ani razu jeszcze nie bawiłem, więc nie wiem, czego kupić. Szczerze mówiąc, i to... Znaczy z jednej strony dobrze, że nie umieram, ale z drugiej strony, kurczę...
Nie potrzebny.
Pochwaliłem się. Zdążyłem się pochwalić.
Zabaw mnie jakoś. Nie krępuj się.
Też tak kupiłem, czy ostatnio tak dosyć już parę naście dobrych tych meczów takich po prostu, które gram postaciami magicznymi, czy po jak gram, czy właśnie
Stań.
powiem tak, mam nadzieję, że Brauma po prostu wyrzuciło. Tak. Dobra. Bo miałem właśnie powiedzieć, mam nadzieję, że go wyrzuciło, a nie to, że on wyszedł.
Powiedz mi, czego pragniesz.
To jest maska cierpienie. Cierpienie Landry'ego. To jest... Tak się ten przedmiot nazywa, nie maska Landry'ego.
Jest kuszący.
No i to jest właśnie to, że powiedziałem, że raz mam lepszy mecz, raz mam gorszy. No w tej chwili jestem gorszy. Niestety. Na to wychodzi. Chociaż i tak mógł być gorszy. Nie, nie mówię, że nie.
Tak mi zaufać? Zaczynamy?
Mamy tą lekką przewagę, że mamy pełne już zdrowia teamu, no ale oni mają Tryndanderę, który
Weź na uszko.
pod pereczką ma nieśmiertelność.
Zobacz mnie jak.
No jak on przeżył, nie mam pojęcia. Dwie asysty zgarnąłem. No tak to też to właśnie o czym mówiłem, że ja mam tego patrona do Ahri, ale ja ją nie gram. Ja nie gram
Nie krępuj się.
Ahri na tyle często. To po prostu nie jest postać dla mnie. Jeśli chodzi o postacie, którymi się gra najlepiej, to zdecydowanie do tej głównej takiej czołóweczki ja mogę wyrzucić Mastera i daję, myślę, że to jest takie trzecie moje miejsce. Na drugim miejscu myślę, że jest Warwick i na pierwszym miejscu postać, którą uwielbiam i mogę powiedzieć, że to jest moja mainka. I tu mam na myśli Lux. No niestety. Ejej.
No niestety nie miałem jak uciec, nie miałem ereczki. Stany podostawałem też. Też tak kiepsko było, żeby coś zrobić.
I tak ciężko mi zaufać?
Też niestety nie pomógł. Mają niewielką przewagę, no są nafidowani. Więc też trochę mają łatwiej.
Zaczynamy? Poeci zaczynamy.
Właśnie też jeśli cierpienie najmłodszego to jest tyle też fajną umiejętnością właśnie, że daje podpalenie, narzuca na postać.
Wycofuj się.
Ezrealek tam przeskanował.
Teraz należą do mnie. Koniec zabawy.
Kurna, bot mi podlazł. Aj. Złapali mnie psiba. Znaczy, mecz jest bardzo fajny, bo dużo się dzieje. Dużo się w tym meczu dzieje. Ja miałem mikstury, ja zapomniałem o miksturach znowu. Kurde no. Znaczy w tamtej sytuacji akurat te mikstury by mi nic zbytnio nie dały, ale
Sojusznik pokonany. Sojusznik pokonany. Przeciwnik pokonany. Udało ci się zabić wroga. Dwa trupy.
Są mi już potrzebni.
Unicestwienie.
Tak, miksturka.
Przywoływacz się rozłączył. Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Muszę pamiętać o tych miksturkach, bo jednak one dosyć sporo potrafią dać.
Przywoływacz wrócił do gry.
A ten. A ja po prostu zapominam o tym, że ja je mam kupione. Często zapominam, potrafię zapomnieć właśnie o tym, że ja też kupiłem sobie miksturkę.
Czy tak ciężko mi zaufać? Sojusznik pokonany. Przeciwnik pokonany. Dwa trupy.
No nic nie mogłem zrobić. Nic nie mogłem zrobić, bo mnie jeden przyciągnął, a drugi po prostu Jax wpadł ten kołowrotek swój.
Przeciwnik pokonany. Dwa trupy.
<clears throat> Więc już nie było jak uciec. Tutaj nasi dobrze przycisnęli trochę, też mamy tą przewagę, super stwory już mamy, więc to jest bardzo dobrze.
Koniec serii.
Bo oni już mają tylko te dwie wieże, które tam są te główne.
Dwa trupy. No chodź, szepnij mi coś na uszko.
Jeśli chodzi zresztą tak o muzykę w filmach, no to też o, jeszcze to napomknę w dzisiejszym filmie. Muzyka będzie wtedy, kiedy będą gry po prostu takie, jakby to ująć, niefabularne, mało wymagające.
Teraz należą do mnie. Koniec serii. Udało ci się zabić wroga. Spustoszenie. Sojusznik pokonany.
Patrzyłem też na poziomy na moich współgraczy, że tak to ujmę.
Powiedz mi, czego pragniesz. Teraz bawimy się na serio.
Aj,
Dwa trupy w drużynie przeciwnej. Sojusznik pokonany.
Plus jest taki, że w tej chwili jest dwoje strzelców, więc który chce poddać?
Inhibitor przeciwnika wkrótce się odrodzi.
Ezrealek chce poddać, bo mu nie idzie. No dobra.
Zniszczono twoją wieżę.
To sobie poddawaj Ezrealek, no ale bez przesady, nie jest jeszcze aż tak źle.
Koniec serii.
To jest jeszcze do wygrania. To jest naprawdę jeszcze do ugrania ten mecz, więc... Kurwa, nie trafiłem.
Przeciwnik pokonany.
To się już nie przesadza, ziomuś. No to jest dobry meczyk. Naprawdę bardzo, bardzo dobry meczyk to jest.
Nikt nie stanie mi na drodze. Przeciwnik jest nie do powstrzymania. Dwa trupy w drużynie przeciwnej. Zostałeś pokonany.
Kurde, no cały czas mnie stunują, nie mogłem nic zrobić, no.
Sojusznik pokonany.
Ajajaj. Nie mam pojęcia, do kogo to było.
Zniszczono twoją wieżę.
Szczerze mówiąc.
Zniszczono twój inhibitor.
Jeśli do mnie, to tak naprawdę już mnie to nie obchodzi, bo ja się nauczyłem już ignorować to na pewno ludzi, którzy tak wypisują.
Zaczynamy?
Bo tak naprawdę no co to da? Napiszę se i co? Nic to nie da. A jeśli to było do mnie, to ja nawet, to co ja miałem zrobić, jak ja byłem ogłuszony, tak jak teraz.
Sojusznik pokonany.
Na przykład.
Przeciwnik pokonany. Przeciwnik został seryjnym zabójcą.
No.
Trzy trupy w drużynie przeciwnej.
No niestety, Tryndamere już jest nafidowany. Nie ma z nim zbytnio szans.
Unicestwiony.
No weźmiemy już, poddamy ten mecz.
Zniszczono twoją wieżę.
Nie będziemy go ciągnąć na siłę. No zobaczcie moje statystyki 33-16.
Zniszczono twoją wieżę.
Po prostu już meczyk był nie do wygrania, szczerze mówiąc.
Przywoływacz się rozłączył.
Znaczy był do wygrania, ale byłoby ciężko. Mówiąc po prostu bardzo ciężki meczyk. Ale już po prostu nafidowany Tryndamere jest po prostu za dobry, żeby z nim wygrać. Nie oszukujmy. W ogóle nafidowane postacie są mocne strasznie. No cena C minus się domyślam, że to naprawdę nie byłoby czegoś wyjątkowego. Ale dobrze, ja się z wami żegnam. Mam nadzieję, że film wam się spodobał. Zachęcam do zostawienia łapki w górę, subskrypcji. No i co? Narka.